Po dniach różnorodności pozostały tylko wspomnienia i napisy na murach, a będąc bardziej ścisłym, bardzo obraźliwe napisy kierowane pod adresem uczestników wydarzenia, które miało miejsce w naszym mieście w ubiegły weekend.
Był mały incydent, bo w drugi dzień obchodów Dni Różnorodności około godziny szesnastej otrzymaliśmy informację, że ulica Kolumba, gdzie się znajdowały nasze warsztaty, została po prostu zdemolowana, zdewastowana, nie wiem jak to nazwać, gdzie były po prostu oszczerstwa w kierunku po prostu środowisk, które brały udział, bo akurat w tym dniu były wydarzenia skierowane dla środowiska L G B T.
Część nienawistnych haseł była kierowana ogólnie pod adresem społeczności homoseksualnej, część obrażała tylko lokalnego działacza Daniela Michalskiego.
Jest to pierwszy taki bezpośredni atak na mnie w ogóle gdzieś w, w przestrzeni publicznej, nie licząc tego, że jestem gdzieś na portalach internetowych, gdzieś tam w, gdzieś są pomówienia, jakieś wyzwiska w moim kierunku pod, pod artykułami, w których biorę udział albo się wypowiadam, ale pierwszy to jest murał, jakby, który jest na cześć mojego nazwiska.
Najwięcej napisów można zobaczyć na ulicy Kolumba, tam też odbywała się część wydarzeń w ramach Dni Różnorodności. Sprawa została już zgłoszona na policję i do prokuratury. Organizatorzy nie rozumieją takiego ataku i deklarują gotowość do rozmowy.
Jest tam tylko smutno, że te osoby nie chcą z nami podjąć żadnego dialogu, tylko po prostu jakąś symboliczną mową nienawiści, bo to jest symboliczna mowa nienawiści, po prostu tak nas spiętować, ale my się nie przestraszyliśmy, bo działamy dalej. Dalej będziemy organizować nasze wydarzenia dotyczące różnorodności, dyskryminacji, działania na rzecz równości.
To nie pierwsze zdarzenie tego typu w Szczecinie. Twój Ruch, a kiedyś Ruch Palikota kilka tygodni temu wskazywał więcej miejsc w naszym mieście, które są ozdobione wulgarnymi napisami.